Przedstaw się.
Konrad Pachciarek, dyrektor artystyczny czwartego Ogólnopolskiego Festiwalu Teatralnego Soft.
Przygotowania były trudne do tego festiwalu?
Bardzo trudne i długotrwałe, ale biorąc pod uwagę to, co już przeżyliśmy i to, co jeszcze wkrótce przeżyjemy, to myślę, że warte to było tego.
W tym roku bardzo duże emocje, zarówno i przed, i po spektaklach. Jak oceniasz tych młodych ludzi, te zespoły, pomimo ich nieza, nieza, niezawodowego charakteru?
Jestem bardzo mile zaskoczony, naprawdę i, i prawdziwością wypowiedzi, i jakością artystyczną tych wypowiedzi. Niektóre spektakle były naprawdę porażająco dobre. Publiczność świetnie się bawiła, wiele słów prawdy popłynęło ze sceny, wiele słów prawdy o, o życiu młodych ludzi, o tym, co ich interesuje, co ich kręci, mówiąc językiem młodzieżowym czy kolokwialnie. Naprawdę jestem bardzo mile zaskoczony. Poziom festiwalu systematycznie z roku na rok się podnosi. Zainteresowanie festiwalem wzrasta. Atmosfera jest budowana przez tych młodych ludzi w sposób fenomenalny.
Trudne przedstawienia, ale też przedstawienia i łatwe, i śmieszne, czasami nawet niezrozumiałe. Czego ty oczekujesz po przedstawieniu teatralnym?
To, to nie jest tak, że ktoś musi spełniać moje oczekiwania. Natomiast jeżeli przychodzę na spektakl, to tak naprawdę staram się mm, szukać w nim energii, energii młodych ludzi i jakiegoś takiego oryginalnego, indywidualnego języka. I podczas tegorocznej edycji naprawdę udało się zobaczyć parę spektakli. Nie będę mówił, jakie to spektakle, bo jesteśmy przed werdyktem, ale naprawdę było kilka świetnych, znakomitych prezentacji. I, i, i to, czego, to, co mnie najbardziej kręci w teatrze, to to było zawarte w tych spektaklach i jestem naprawdę zadowolony, że, że te zespoły do nas trafiły i wystąpiły przed szczecińską publicznością.
Dla dyrektora artystycznego słowo teatr. Pierwsze skojarzenie.
Pasja. Pasja. Pasja to jest wielkie szaleństwo. Naprawdę my od tygodnia praktycznie nie śpimy, mało jemy, ale świetnie się bawimy i, i, i to, że mogłem zobaczyć tyle spektakli na żywo, bo wcześniej widziałem oczywiście nagrania, ale to, że mogłem zobaczyć tyle znakomitych spektakli na żywo, poczuć tę atmosferę, porozmawiać z ludźmi, to, to jest tak wielka radość, że, że, że trudno to nawet wysłowić i, i trzeba być rzeczywiście wariatem, wielkim pasjonatem, żeby się za coś takiego wziąć, ale naprawdę jesteśmy szczęśliwi.
Dziękuję.
Dzięki.